Ksiądz Michał Wyszyński, kapłan katolicki, 10. rok kapłaństwa. Przyjeżdżam tu podzielić się dobrą nowiną, ale też swoim świadectwem. Moja droga nawrócenia rozpoczęła się takim punktem kulminacyjnym mojej drogi nawrócenia było podobne seminarium Odnowy Wiary, jak to, które teraz rozpoczynacie. W 2007 roku zdałem maturę, poszedłem na studia medyczne do Białegostoku i tam 16 października, czyli pojutrze będzie rocznica, również we wtorki rozpoczęło się seminarium Odnowy Wiary. I to było ciekawe, bo wiedziałem, że to będą rekolekcje, a rekolekcje kojarzyłem raczej z takimi spotkaniami. Ksiądz przyjeżdża, głosi konferencję i wyjeżdża. Poszedłem na to pierwsze spotkanie, był pełen kościół, ale nie było nawet kazania. Po mszy świętej okazało się, że jest zaproszenie do salki. Chciałem z tego szybko uciec. Myślę sobie, o, to nie dla mnie. No ale spodobała mi się jedna dziewczyna i pomyślałem, że może to znak z nieba. Jak widać, z Karoliną nic się nie udało, ale na rekolekcjach zostałem. I przed każdym wtorkiem toczyłem walkę. Dziś nie pójdę, a zrobię sobie, a dziś to tak wyjątek sobie zrobię. Albo, no dobra, dziś pójdę, ale tak na pół gwizdka, nie będę się angażował. A później przychodziłem i tak przeszedłem całe te rekolekcje i nie żałuję. One dokonały niesamowitego przewrotu w moim życiu, choć nie był to taki przewrót z dnia na dzień. Dokonały się wielkie rzeczy i doświadczam, cały czas doświadczam owoców tamtych rekolekcji. Jak się zmieniło moje życie przez te lata. Później na drugim roku zaczęły się myśli o seminarium. Na trzecim roku przerwałem studia i w 2010 wstąpiłem do seminarium. Od 2016 jestem księdzem, szczęśliwym księdzem. Wiem, że jestem na właściwym miejscu. Co do tego nie mam od kilkunastu lat, jeszcze przed święceniami, jak się już moje powołanie gdzieś ustabilizowało, nie miałem ani sekundy wahania co do tego, że moim powołaniem jest kapłaństwo. I to jest coś, czego życzę każdemu, nie kapłaństwo oczywiście, choć jak są tutaj młodzi chłopcy, którzy zastanawiają się, co z życiem zrobić, to polecam. Jednak chodzi o to poczucie bycia na właściwym miejscu, życia swoim życiem, nie cudzym życiem, ale swoim. Jestem na właściwym miejscu, robię to, do czego jestem stworzony.
Czasami do młodzieży, kiedy mówię o powołaniu, to mówię, czy można gitarą wbić gwóźdź? Pewnie, że można. Może gitara z tego nie będzie za bardzo zachwycona, ale pewnie się uda. Ale gitara jest do czego innego, a młotek jest do czego innego. I ważne jest, żeby zadać sobie to pytanie czasem o moje życie. Jakie to moje życie jest? W naszych dzisiejszych czasach tak żyjemy, że gdyby nie niedziela, to byśmy pracowali na okrągło, a niektórzy wręcz tak postulują, że co tam niedziela, pracujmy w kółko. Jakbyśmy nie mieli czasu nawet się zatrzymać, zastanowić nad swoim życiem, zadać sobie fundamentalnych pytań. Co ja robię w tym życiu? Skąd ja się wziąłem? Po co ja jestem? Po co te moje wszystkie starania? Tak bardzo dużo się starasz. A po co to wszystko? Dokąd to ma zmierzać? Warto jest się czasem zatrzymać. W lipcu, w ostatnie wakacje byłem na rekolekcjach i tam ksiądz Wąs powiedział, że w dzisiejszych czasach to tak jakby to był taki przywilej, tak się chwalimy, że jestem zajęty. Jakby to miało znaczyć, jestem ważny, bo jestem zajęty, jestem ciągle zajęty. I gratuluję Ci, że przychodzisz na to seminarium Odnowy Wiary, żeby się zatrzymać w tym życiu, w ten wtorkowy wieczór i raz na tydzień, przez te kilkanaście tygodni, przez ten czas rekolekcji, właśnie pozadawać sobie takie pytania. O co w tym moim życiu chodzi? Po co ja jestem? Święty Ireneusz z Lyonu w traktacie przeciw herezjom napisał, że człowiek żyjący jest chwałą Boga. Bóg jako wszechmocny jest samowystarczalny, więc nikogo i niczego nie potrzebuje. I kiedy sobie to uzmysłowiłem, to sobie zadałem pytanie, no to po co mnie stworzył? Po co stworzył świat? Po co ty jesteś? Po co? Przecież nie jesteśmy Bogu potrzebni. Nasze hymny pochwalne niczego Bogu nie dodają. Modlimy się w prefacji mszalnej 39. Ale się przyczyniają do naszego uświęcenia. Bóg jako miłość stworzył nas, żeby nas kochać. Stworzył nas, żebyśmy żyli. To jest pierwsze powołanie. Pierwsze powołanie każdego człowieka w naszym życiu to jest żyć. Żyć jak najpiękniej, jak najpełniej. Bóg cieszy się tym, jak żyjesz i z każdego twojego rozwoju. Wiele spędziłem czasu na takich przemyśleniach, na takim myśleniu, dlaczego na przykład niektóre cechy po rodzicach dziedziczymy, a niektórych rzeczy nie dziedziczymy. No bo że wzrost, że jakiś kolor oczu, rysy twarzy dziedziczymy po rodzicach, ale wykształcenia nie.
Jakieś zdolności, predyspozycje pewnie i owszem. Ale wiele rzeczy, ja tak sobie myślę, jak rodzice mają, jedno i drugie mają magisterium, to dziecko się z doktoratem powinno urodzić, nie? A jednak musimy się, powstajemy z komórki wielkości łebka od szpilki, drugiej komórki jeszcze mniejszej, niewidzialnej okiem i wyrastamy, rodzimy się, uczymy się chodzić, mówić, a później biegamy, tańczymy, skaczemy. Uczymy się mówić, później rozpoznawać literki, cyferki. I to może się wydawać takie, no czemu ja muszę to wszystko? Czemu to nie jest prostsze? Ale warto sobie zadać pytanie, czy to nie daje mi satysfakcji? Bóg mnie nie wyręcza, ale daje mi moje życie w moje ręce i mówi, masz, co z nim zrobisz, z tym życiem? I klaszcze, i dopinguje ci w każdym przejawie twojego rozwoju. Jeżeli twoje życie będzie coraz piękniejsze, Bóg będzie coraz bardziej się cieszył i ty będziesz coraz szczęśliwszy. Więc ten tydzień, który mija, pod tytułem Moje życie. Zastanawiałeś się, medytowałeś przez ten tydzień? Co to znaczy moje życie? O co z tym moim życiem chodzi? Warto jest nad tym się zatrzymać. Zadać sobie to pytanie i zainwestować swoją energię, czas, uwagę. Raz w tygodniu na tych spotkaniach wtorkowych to nie wystarczy. Dlatego trzeba ten podręcznik wziąć i do tych rozważań zajrzeć. I jak pytałem przed spotkaniem tutaj, dowiedziałem się, że ksiądz Kamil Paś głosił poprzednią konferencję i mówił tydzień temu bajkę o Marysi, która piekła ciasto. Znam tą bajkę. Tam mniej więcej, nie pamiętam może tych szczegółów, ale taka Marysia, co dostała przepis na dobre ciasto, bo kogoś tam zjadła super ciasto, dostała przepis i przyniosła do domu. I tak no, zamiast 10 jajek dała 6, zamiast piec 45 minut to tam pół godziny i nie w takiej temperaturze i w ogóle w mikrofalówce, nie w piecu. No i później wyjmuje taki zakalec i mówi, to niedobry przepis. To niedobry przepis? Czy moje wykonanie? To włożenie serca w to, czy ja wkładam serce, czy ja chcę nad swoim życiem popracować i je z Bożą pomocą przemienić. To się nie dokona na siłę. Zobacz na swoje życie. Ile razy doświadczyłeś Bożego prowadzenia, ale nigdy Bóg nie zmusił cię do niczego.
Przecież jakby chciał, to by wziął nas za pysk i powiedział, masz mi wierzyć i koniec. A jednak Bóg z tej swojej miłości, delikatności szanuje naszą wolność i tak delikatnie nas podprowadza. Chce, żebyśmy nasze życie brali w swoje ręce i z Bożą pomocą przemieniali je i doświadczali, że Bóg mówi do mojego serca, że Bóg naprawdę może dotknąć, że tu nie chodzi tylko o teorię, że ktoś przyszedł, nakładł nam teorię, narobił wykładów, ale bardziej chodzi o to świadectwo. Ja tego doświadczyłem, że Bóg mówi do mojego serca, że mówi przez Słowo Boże, że kiedy czytam te literki, te słowa spisane bardzo dawno, ale Bóg w tych literach zaczyna do mnie mówić i dotykać mojego serca. I zadaję sobie pytanie, co Bóg mówi? I zaczynam czytać, a później pytam, co Bóg mówi do mnie? I coś zaczyna docierać do mnie. I zadaję sobie pytanie, a co ja Bogu odpowiem? I tu się zaczyna ta współpraca, to przemienianie życia, to doświadczenie pójścia za Jezusem. Choć Jezus tu fizycznie nie chodzi, ale ja idę za Jego Słowem i moje życie zaczyna się przemieniać. W Słowie Bożym znajdziemy wiele osób, które poszły za Jezusem, ale chcę szczególnie przywołać dwóch młodzieńców. Młodzieńca jako syna marnotrawnego z tej przypowieści o synu marnotrawnym i tak zwanego bogatego młodzieńca. Syn marnotrawny, ojciec miał dwóch synów i młodszy zabrał majątek za wcześnie. Dawaj mi mój spadek, który na mnie przypada. Ojciec jeszcze żyje, a on wyciąga rękę po spadek. Marnuje te pieniądze, ląduje ze świniami, upodlony, stoczony na dno. I dopiero tam na dnie zaczyna sobie myśleć, ja tu zginę, to pójdę do ojca i powiem mu, żeby mnie wziął na najemnika. Czyli nie do końca się nawrócił, ale wykalkulował, że może coś z tym moim życiem warto zrobić, bo się upodliłem, bo to nie tak miało wyglądać. Poszedłem po przyjemnościach, a wylądowałem ze świniami. Drugi syn do ojca mówi, że chociaż był cały czas przy ojcu, ale mówi, ale mnie nigdy nie dałeś nic. Jeden i drugi z tych młodzieńców nie czuli się dziedzicami, nie czuli się szczęśliwi, nie wiedzieli, po co żyją i po co to wszystko.
Natomiast drugi z tych, których chcę przywołać, bogaty młodzieniec, który przyszedł do Jezusa i czytamy, że pyta Jezusa, co ma czynić. A Jezus mu mówi, znasz przykazania. To rób, to rób, czcij ojca, matkę, nie zabijaj, nie kradnij, nie cudzołóż, nie zeznawaj fałszywie. A on mówi, to wszystko wypełniam od młodości. Czego mi jeszcze brakuje? Jezus mu mówi, dobrze, to sprzedaj wszystko i chodź za mną. I wtedy bogaty młodzieniec odszedł zasmucony. Zobaczmy, mamy dwóch młodzieńców. Jeden, który był bogaty, bo wydarł majątek ojcu, go roztrwonił, stoczył się, ale się odbił od dna i powrócił w ramiona ojca, który wzruszył się, gdy go zobaczył powracającego. I drugiego bogatego młodzieńca, który był młody, bogaty, pobożny, spełniał przykazania, był ambitny, bo przyszedł Jezusa pytać, co jeszcze mogę zrobić. A jednak dalej nie dał rady. Dalej nie chciał Jezusowi już zaufać. Chciał po swojemu. Jezus mu mówi, zdaj się na mnie. Jeżeli odczepisz się od tego, w czym pokładasz ufność, to będziesz musiał polegać na mnie. Chodź za mną bez swojego majątku. I ten odszedł zasmucony. I w naszym życiu jest pozostawione nam do decyzji, czy ja chcę iść za Jezusem, czy nie chcę. I to nie ma większego znaczenia, czy jesteś jak syn marnotrawny, który się upodlił, który naprawdę nagrzeszył w życiu, że książkę można było o tym napisać. Czy też jesteś tym, który zawsze był, zawsze w kościele, zawsze z Jezusem, zawsze przykazania z nami wypełniam. Ale to jest ten moment, w którym mogę się zastanowić nad swoim życiem, czy to już jest wszystko? Czy ja jeszcze nie mogę nic więcej zrobić ze swoim życiem? Kiedyś na kolędzie spotkałem taką starszą kobietę, która mówi, proszę księdza, ja od niedawna czytam codziennie Pismo Święte, syn mnie nauczył. Syn był po bardzo mocnych przejściach i nawrócił się, wstąpił do wspólnoty i swoją starszą mamę nauczył korzystać z Pisma Świętego, czytać, medytować, żyć Słowem Bożym. Także nigdy nie jest za późno. I to, że tu jesteś, to jest twój dowód na to, że chcesz wyjść w stronę Boga, że pozwalasz Mu wejść do twojego życia. I doświadczysz tego nie tylko uszami coś usłyszysz, albo zrozumiem, albo nie zrozumiem. Jeżeli pójdziesz za tym, co to seminarium ci oferuje, gwarantuję ci, że doświadczysz w swoim sercu poruszenia głosu Boga, który będzie ci mówił o swojej miłości, o celu i sensie twojego życia. Tylko zapragnij, by zamieszkać z Jezusem.
Jak apostołowie, jak uczniowie Jana. Na początku Ewangelii według świętego Jana czytamy w pierwszym rozdziale od 31 wersetu, jak Jan Chrzciciel, nie apostoł, tylko Chrzciciel, stał w tym samym miejscu ze swoimi dwoma uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. To słowa Jana Ewangelisty. Mówi się, że to było dwóch uczniów. Domyślamy się, że wiemy dalej z kontekstu, że jednym z nich był Andrzej, brat Szymona Piotra, ale zakładamy, że drugim był Jan, ewangelista, który zapamiętał nawet godzinę, kiedy Jezus powiedział: chodźcie, a zobaczycie. I nie wytłumaczył im, wiecie, mieszkam tam za rogiem, tutaj w prawo, w lewo, 3 kilometry prosto. Nie powiedział im, nie dał im mapki, ale powiedział: chodźcie, a zobaczycie. Jezus na tym seminarium nie chce wam wytłumaczyć, dać wam tylko jakąś suchą receptę. Wiecie, ja ci wyłożę, jak masz żyć. Ale Jezus ci mówi: chodź, a zobaczysz, co to znaczy żyć pełnią życia. Jeżeli tylko zaufasz, jeżeli tylko włożysz serce w to przeżywanie seminarium odnowy wiary. Bo wiarę masz, ale chcesz ją odnawiać i doświadczać. Nie tylko wiedzieć, ale czuć. Nie nosem, nie zapachem, nie smakiem, ale głębi serca. I to jest takie doświadczenie, można komuś powiedzieć, kto nigdy nie jadł i nie widział sushi. Można mu powiedzieć, wiesz, to jest takie zawijane, krojone w takie kawałki. I można ten człowiek już nawet sobie wyobrazić, jak te sushi wygląda. Ale nie będzie wiedział, jak smakuje, dopóki nie zje. Można komuś powiedzieć, że jak smakuje gruszka, jak wygląda gruszka. Ale weź opowiedz, jaki kształt ma gruszka. Czy ktoś może wytłumaczyć, jaki kształt ma gruszka?
Gruszka ma kształt gruszkowaty, nie? Nie? No bo pomarańcza to jeszcze łatwo. Ale jaki ma kształt gruszka? Dopiero jak ktoś ci da tą gruszkę, powie, to jest gruszka. Ugryź tą gruszkę i poczuj, jak jest soczysta, jak jest słodka. To wtedy dopiero jest znajomość gruszki. To wtedy jest dopiero pójście za... Tak jak pójdziesz za Jezusem i nie tylko znasz Jezusa ze słyszenia, ale znasz Go osobiście. Możesz poznać Jezusa osobiście. Tylko trzeba rozłożyć skrzydła, rozwinąć się. Jest taka opowieść z książki Przebudzenie takiego ojca Anthony'ego de Mello, w której on pisze, że pewien mężczyzna znalazł opuszczone gniazdo orła i w tym gnieździe było jajko. Wziął to jajko, zabrał do domu, podłożył kurze i kura wysiedziała jajka swoje razem z tym jednym orlim jajkiem. Wykluł się ten orzełek razem z małymi kurczaczkami, chodził, grzebał w ziemi, żył jak kura, chodził po ziemi, jadł jakieś tam robaki wygrzebane z ziemi. I pewnego dnia ten orzeł, chodząc sobie po podwórku, spojrzał w niebo i zobaczył pod niebem lecącego orła i się zachwycił i mówi do koguta: a to co to za ptak? Co to jest? A to jest orzeł. Ale ty się nie oglądaj. Ty tutaj patrz w ziemię, drap robaki. I tak ten orzeł przeżył życie jak kogut, jak kura, grzebiąc w ziemi. I może tak się okazać w naszym życiu, że nie wiemy nawet, kim jesteśmy. Że należymy do królewskiego rodu. Że jeżeli Bóg jest Panem Panów i Królem Królów, to Jego dzieci należą do królewskiego rodu. A ile razy się zawstydziliśmy przeżegnać i przyznać do Boga, bo to tak nie wypada. A powinniśmy stać wyprostowani z godnością, jak to mawia jedna taka youtuberka, Agnieszka Kozak, z pochylonej głowy korona spada. Stań tak, żeby korona nie spadała z twojej głowy. Uświadom sobie, że choć żyjesz na świecie, żyjesz wśród wierzących i niewierzących, to kiedyś gdzieś w niebie doświadczysz pełni prawdy o tym, co to znaczy twoje życie. Ale żeby tam do nieba trafić, to już tu na ziemi trzeba się nauczyć żyć takim boskim życiem.
Więc pytanie, co ja z tym zrobię? Czy ja będę chciał iść za Jezusem? Czy będę pamiętał, jak Jan, że to było o godzinie 10? Ja pamiętam, że 26 listopada o godzinie 18 podjąłem decyzję, najważniejszą decyzję, najlepszą decyzję mojego życia. Decyzję mojego nawrócenia. 26 listopada 2007 roku. I warto, żebyś tak spojrzał na swoje życie, że tu jest mnóstwo szans, okazji. Bóg ci daje dzień po dniu, rozważanie po rozważaniu, tydzień za tygodniem i konferencje, i modlitwy. I tym wszystkim Bóg chce do ciebie mówić, aby twoje życie coraz bardziej smakowało, aby było takie doprawione, dopieszczone, jak arcydzieło. Nie chcemy być rzemieślnikami, chcemy być artystami. Jak teraz często widzę też obraz macie świętego Carlo Acutisa. Jak często powtarzamy jego słowa, pewnie wysłyszeliście już je wiele razy, że każdy z nas rodzi oryginałem, a wielu umiera jak fotokopie. Fotokopie, czyli kserokopie. Jak podróby. Jak takie kolorowy obraz, który położony jest na kserokopiarce, a wyskakuje taki marny, czarno-biały. I to pytanie, czy ja odkrywam w swoim życiu, że jestem tym oryginałem, dzieckiem Boga, jestem orłem, który może latać pod niebem, którego jakość życia jest zależna w dużej mierze ode mnie, bo Bóg ci da łaskę, Bóg ci da siłę, Bóg da ci wszystko, czego potrzebujesz, już to masz, ale będziesz współpracować z Nim, żeby to twoje życie nabrało nowego smaku, nowej jakości. Tylko zaufaj, daj się poprowadzić, zapragnij, jak jeszcze nigdy w swoim sercu. Tak, będę, chcę. Przyjdź, Boże, ze swoim światłem. Przyjdź i objaw mi swój plan na moje życie. Przemieniaj mnie. W księdze Jeremiasza w 29 rozdziale od 11 wersetu czytamy takie słowa. Ja bowiem znam zamiary, jakie mam wobec was. Zamiary pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie modlitwy, a ja was wysłucham. Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, albowiem będziecie mnie szukać z całego serca. Ja zaś sprawię, że mnie znajdziecie, wyrocznia Pana.
Bóg wychodzi z inicjatywą i cię zaprasza. Ma plan i sprawi, że go znajdziesz. Ale jeżeli będziesz go szukać z całego serca. Jeżeli będziesz szukać na 30%, nie spodziewaj się więcej. Dlatego nastaw swoje serce na maksymalne poszukiwanie. Szukam z całego serca i odnajdę. I odnajdę tą nową jakość życia, do której Bóg mnie wzywa, którą Bóg mi chce zapewnić i którą osiągając, nie otrzymując wszystko z łatwością, ale wkładając w to trud, serce, inwestując w to swój czas, swoje siły, będziesz miał satysfakcję, będziesz miał poczucie sensu, jakiego jeszcze do tej pory może nie miałeś. Może już miałeś jakieś poczucie sensu. Masz wiarę, tu ją odnawiaj, pogłębiaj i udoskonalaj, aby twoje życie było coraz szczęśliwsze, bo na takie zasługujesz. Takiego nowego życia, takich łask odświeżenia wiary i kroczenia za Bogiem doświadczyła Ola, która ze mną przyjechała, która teraz podzieli się swoim świadectwem.